Hej moje byczy, z tej strony Władca Konia, witam was w moim nowym mieszkaniu, w tle jest Fox, to jest Hello Neighbor! Dokładnie, kontynuujemy sobie grę Hello Neighbor. Kontynuujemy sobie akt pierwszy, ponieważ go nie skończyłem. Chciałem tą grę nagrać jeszcze w starym mieszkaniu, ale niestety się okazało, że gra nie zapisuje, zapisuje mi postęp, ale nie zapisuje miejsca, w którym byłem, więc cały progres, jak ja dotarłem w końcu na górę, na to pierwsze piętro, za pomocą tych pudeł, proszę się po prostu kolokwialnie mówiąc jebać. I teraz muszę od początku układać tam te pudła i ja próbowałem to sobie układać, ale no z mizernym skutkiem. Gram sobie w obecnej chwili na myszce i klawiaturze, by się chciał pada podłączać pod to, ale jak widzicie, znowu muszę tu wchodzić na górę, to jest po prostu masakra. No i co ja mogę powiedzieć, zobaczymy się po prostu potem normalnie, bo to jest po prostu jakaś rzeź, że ja tu muszę jeszcze raz wchodzić. Ale muszę powiedzieć, że to pomieszczenie jest trochę lepiej wygłuszone, w sensie jest, to jest kawalerka, więc tu po prostu dźwięk się tak nie nosi, to jest bardzo mega fajnie, ponieważ poprzednie mieszkanie ono było duże, bo to było pięć metrów kwadratowych, ten salon był duży, podzielony na, wiecie, segment mamy, segment mój, to to wiecie, się echo nosiło, to echo się aż tak nie nosi. Więc jest git i pomału się oswajam z tym mieszkaniem, bo to wiecie, jak to jest zmiana środowiska, no to też tak trochę, wiecie, pierwsza noc to była taka, że wiecie, kurczę, wierciłem się godzinę w łóżku, nie mogłem zasnąć, po czym jak zasnąłem, tak budziłem się co chwila i tak tylko znowu gówno było. Tak jak kurde z mojego niecnego planu przedarcie się na pierwsze piętro, bo Karol oczywiście mnie wykrył swoim nosem czułym jak kurde fotoradar. Yy, no więc wracając właśnie, pierwsza noc była taka, że w ogóle nie, nie mogłem za bardzo zasnąć, druga była trochę lepsza, trzecia chyba była najlepsza, też nie idealna, ale, ale chyba najlepiej się spałem podczas tych trzech moich pierwszych nocy tutaj w tym tutaj mieszkaniu, w tej to kawalerce. No i dobra, yy, on gapi się w ścianę i teraz niech zgadna, on pójdzie koło tych budynek krzyczeć, prawda? Co on zrobi teraz ty? Karol, proszę cię, nie mam całego dnia na nagrywanie, jakby, w sensie, no, do pracy muszę jutro iść, a ty sobie tak sterczysz przed tym samochodem. Tylko szkoda, że nie można wsiąść, to bym go z chęcią rozjechał. <laughs> On wskoczył na samochód i z niego zeskoczył. To jest wariat, to jest po prostu wariat, nie? On jest po prostu szalony, on jest crazy, nie? On jest po prostu, po prostu no szalony, no. No fuck me.
You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four
On chyba wstał. O, wstał, to dokładnie tak wstał bardzo, on bardzo wstał, on bardzo się poruszył teraz, on teraz stanął mu, znaczy on stanął, nieważne. No kurczę, muszę tam na górę się dostać, no. Ale te kartony są tak upośledzone, że one latają w cztery strony świata, tylko nie w tą, którą powinny, no. To jest straszny Lipton. Czy mi się serio tak rozdupiło? No jaka lambadziara wstrętna. Przecież to jest kurczę, no serio aż tam wystrzeliło? That's what he said. Jaka ja jestem tempa. Tu się da doskoczyć. No jestem tempa. Weź te pudła i najlepiej wsadź sobie w dupę, a tą konewkę to chrzanić ją.
Yeah.
Uż to mam to w dupie.
Don't blame me
To można zrobić inaczej. Patrzcie teraz na tą magię.
Ta chuja magię, nie? Naprawdę? No myślałem, że movement Daniela Michaela mi to zadziała, ale... Well shit, not working, a on słucha jakichś kurde hinduskich stacji telewizyjnych. No shit, no. Taki podniecony.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Może jeszcze jedno szkipenego. Okej, dobra, dobra. Zepsuło się wszystko, ale dobra, wezmę na szkipetek na pudło. I teoretycznie ten tutaj pan doskoczył niby, ale... Gdzie by tu można doskoczyć? Dobra. Geronimo. O jest, doskoczyłem! Zajebiście! Widzicie? Kocham tutoriale w internecie. Kurczę, zajebiście. Lubię Hindusów tutoriale na YouTubie. Ale pokczamp. Co mnie rozdupiło? Nie wchodź tu, proszę. Nie rób tego, nie zrobisz tego, nie. Dalej. Co się dzieje? What the... Co się stało? Ej, mnie zbagowało. Co on mi robi? Czemu? Ja się nie mogę ruszyć. Co? Co to było? Co to sokowirówka mnie wyciągała jego? What the fucking the fuck? Co ja otworzyłem? Tam coś. Ja tu potrzebuję klucza. Kurde. <gasps> Patrz, co się przed mną pokazało. Ale jen, ale... Czekajcie, tylko to sięga. Tu jest klucz żółty. I ten klucz pasuje do tej dziurki. O mój Boże! To zmienia, to jest... Boże! Ale jestem podjarany, jestem horny, jestem horny dzisiaj. Cóż tutaj jest ciekawego, trzeba tu patrzeć, eksportować, bo tu mogą być naprawdę bardzo ważne rzeczy, które mogę przegapić, bo jestem ślepy i tępy. Tu była jakaś zagadka. Klucz samochodu, co to jest? Weźmę ten, wezmę tego, bo chyba klucz do samochodu jego. Co mi to przyłączyło? Nic. A nie, poczekajcie, bo do tego. Nie. Nie czaję. Do czego to? Co ja tym zrobiłem teraz? No nie, co, coś zmieniłem. Ale nie wiem co. Ten kabel idzie tam i płynie pod spód. Ale tu coś jest do zmiany jeszcze. A nie, bo to ten wiatrak miał tu popchnąć coś, żeby to się przyłączyło, ale to można równie dobrze zrobić palcem, co jest bez sensu. Znaczy w sensie klikając E. Palcem no miałem myślę, że wyście fizycznie w grze palcem, tak jakby, nie? I tu jest zamknięte. Bo tu stoi krzesełko.
Uh, and my name is Elvis.
I wziąłem zegarek, znaczy zegarek, klucz wziąłem.
I wonder if you could come in for me.
I de facto...
Well, I am rather busy.
Szkoda, tutaj nie ma tu nic.
Now he's gonna move like
Nie to o to mi chodziło, czekaj. Bo chciałem tam pisnąć ten obrazek, może tam coś jest. Bo nieraz z obrazami właśnie tak tutaj. Jak tutaj musi coś być, więc wolę tutaj zerknąć. Ale widzę, że tu nic nie ma, zatem... Gdzież to ja mam tutaj popędzać w te pędy? No tu są jakieś rysunki, ale o, to nie są jakieś zagadki. Wiesz co, otworzę tą trumnę, no mnie najwyżej zabije tutaj, ale...
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
O Boże! Chole... Weź to krzesło. Weź to... Boże, aleś teraz ty... Dwa. Ale to nie jest do jego samochodu. Do czego to w takim razie jest? Tam już to jest to tylko. Nie mamy tutaj. Cholera. Nie, to nie tu. No nie wiem, co to, do czego to jest. Kosiarę musiałem załączyć of course, nie, bo jestem dziwny. Do czego jest ten klucz? No niby do samochodu tam było, ale nie pasuje do samochodu. W skrzynce coś masz jakieś, ja widzę, no nie. Pudła mi się pierdyknęły wszystkie ty, no. Weź ten klucz na razie, zostawię to tam, w domu. Leży tam? Leży, dobra, bo czasami jakby przenikło, no, przez podłogę to była po prostu rzeź po prostu dla mnie, nie? O Jezus Maria! Sąsiad, nie bądź taki agresywny wobec mnie, no. Ja tylko chciałem cukier z piwnicy, no typie, no. Jaki ty jesteś, wiesz co, upierdliwą suką, no. Nie będzie bananka. Całą hordę pudełek i wsadzę mu je prosto w dupę. Fuck me, fuck me, I wanna feel your body. Ja przejdę akt pierwszy. No, macie moje słowo. I'm gonna complete this act. No to jest badziew, szmaciarz, no. Obróciło mnie na sto osiemdziesiąt stopni. On teraz wstanie, bo słyszał kurde dźwięki te. No co za paździerz. Wskakuj to, mordo, byku. Rozpłodowy, chodź tu.
Your clearance, you know already. I'm executive ComCon.
Karol... A, zrób co chcesz, kurde. Możesz by tu nawet, kurde, wyrypać. Jak kurwinoksa. No co robisz, typie? No twoja mama. Proszę cię, no. Kuźwa, byłem na górze już nie. A, w sumie wiecie co. Pierdolę. Srebrny klucz. Skąd ci wezmę srebrny klucz? Nie rozumiem.
O ciul tu chodzi w tej grze? Potrzebuję skądś klucz, ale skąd niby? Czekajcie, światło zapalę. Gdzie jest to światło? Tutaj? Tu. Fuck me. Skąd ja mu wytrzasnę tego klucza teraz?
Get an answer to that one in four months.
No co to jest?
Your clearance will know already.
No przyciągnąłem wajchę, nie?
I'm executive ComCon.
Co to się dzieje, ty kurde? To nie, nie mów, że nie przeskakujesz teraz.
ComCon?
To przyciągnąłem i to czarne.
Like what? Don't blame me for your orders.
Idzie tu w dół. Twoja stara idzie w dół. Zamknąłem go tutaj, no kurde, no. Ja se spierdzi... No nie! Nie wymyślę jak tam się to... Nie, nie mam pojęcia. Nie, nie czaję po prostu bazy jakby, nie? Obudził się. Stary wstał! Stary po mnie idzie. Ten se okna rozwala. Ten co skacze w ogóle na trampolinie. Co on ma w ogóle z, z nogami nie tak? On ma zespół niespokojnych. No ja przepraszam bardzo, no. Ja tak wysoko skakać nie mogę. On oszukuje. Nie rozumiem, czy ja jestem za głupi, żeby pojąć logikę tej gry, czy ta gra jest taka spierdzielona, no. Czy to jest jakaś masakra, ty. Czy próbuję tu progres osiągnąć i gówno ma. Tak, oczywiście, zabij się, no stąd, no.
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Czy naprawdę ciebie pokarała Matka Boska kiedyś? No chyba nie, no.
Well, I am rather busy.
Przecież to jest jakiś pedofil bez serca, a ty co robisz?
Move like right along to McGregor.
No, co ty ro... Nie, no nie mogę w to uwierzyć, no.
Oh, you look great. Where are you stationed?
Weź tu postaw, połóż to tutaj.
In four months. So your clearance will know already.
Nie, nie zwalaj się teraz, proszę.
I'm executive ComCon.
Bo przecież ja próbuję normalnie powiedzieć, a ta gra tego nie robi.
Don't blame me for your orders.
Skacz, wskakuj, proszę. Ja wiem, że wisisz pudełko teraz na nowym, ale... Ale to jest dla mnie... Mhm.
Mister Mac?
Kurwa, no nie. No co robisz? Ja pier... Kurwa, dobra, łap mnie, chuj mi w dupę, no.
One eternity later.
Dziękuję. Nareszcie. Czy to się zablokowało, czy nie, bo żeby mnie to znowu nie zaskoczył. Ale poczekajcie, bo ten kabel jest właśnie pod to. Ale to nie działa. No coś musiało mi się odblokować, nie? I to coś idzie tutaj.
Uh, and my name is Ellison.
Dobra, trudno, ja to odblokowuję, najwyżej będzie tu łapał, ale... Ja potrzebuję mieć kolejne przejście tam, bo to jest po prostu masakra, nie? Dupa, dupa, Dupa. O! Boże. Wiedziałem, że się stanie, ale tak po prostu mnie obsikało całego. Aha. Ale jak tam się dostać? Nie, bo nie rozumiem, w sensie... <gasps> Nie. No bo jeżeli to mi się załącza, ale to nie ma sensu trochę, bo... Jeżeli to się załącza, to nie ma sensu. No bo ja musiałbym na tą platformę wejść, ale ja na tą platformę nie wejdę. A jak włączę był prąd? Nie, to to nic nie mówi. Już się włączyłem, nie bulwersuj się. Nie bulwersuj się, włączyłem z powrotem prąd, no. Ruscy odcięli, ale podłączyłem. Czekajcie, nie czaję czaczy, bo jeżeli tam jest to na górę i tamta dźwignia, ta czerwona to podniosła. <gasps> Ten wiatrak, ta książka i wiatrak, rozumiem. Chyba. To chyba jest dla mnie... Czekaj, no ta, no ta się wróci, no po prostu za typ. Chyba rozumiem, o co chodzi. Książkę, trzeba ten wiatrak jakoś w sposób odpalić. Ten wiatrak zacznie się kręcić, generować wiatr. Potem jebnąć pod ten wiatr tą książkę tam na którejś z tych półek, co leżały piętro wyżej, na, na, wyżej, na tych wyższych półkach. I w tym momencie w teorii powinno, żeby to... A nie, bo tu jest wichajster chyba tylko. No, było. O Jezu, serio? Czekaj, bo to muszę się skupić, to było to. To było to, dobra. Jezu, co ty robisz, jak mi wytupiło? Ta! O to chodzi. Teraz patrzcie na to, ja muszę... Czekaj, kurczę. No chcę to wydupić stąd. Jezu. Teraz ja muszę... Otworzę to tylko, że on... Żeby wyszedł. Teraz widzicie, książka tu jest. Book crossing. No ta, tylko łódź się to teraz trafi, nie? Wejdź, co się tu dzieje, no. Nie, to coś już jest w tym momencie dla mnie chińskie, tak, halo. Chyba że poczekaj. Ale to za szybko zapierdziela. Chyba że poczekaj, ta ja to wyłączę.
Wyłącz ten wiatrak. Jezu! <laughs> Co to już było? Ja nie wiem. Idziemy. Już się przesunie. Przesunie to się czy nie? Z takim pędem to działało, a teraz dupa, no. <clears throat> Teraz dobrze. O no nie! Ty dupku! Ty mi wszystko zepsułeś! Ty kurde gnoju, ty głupi, ty. Nie będziecie same talpa. Jaki cwel! Kawał chama, no. No wiesz, zepsułem mu okno. Mm, on to zrobi, nie? On, on, tu, wydu- on tu wydupi. Ojej, ale on ma wąsa. Ten wąs co niejedną dupą trząsł. To jest do zrobienia, tylko... Kinda ta gra jest zepsuta i nie do końca działa to w ten sposób, w jaki powinno. Nie laguj jeszcze w ten sposób. Postaw tą książkę może, Teklu. Tak jak wstała se wcześniej, to będzie pog. To się przewraca, to jak ma to działać? Znaczy ta książka się przesuwa, ale... No to do dupy jakieś ty. Chyba że tu jakiś pudła postawię i... To zablokują to, żeby ona tam się, wiecie... Tylko że znowu tu przyjdzie mnie zbałamuci, no. Bo już czuję jego pachy tutaj dosłownie, no. Tylko znowu tu kurde przyjdzie. Błagam cię, kurwa, schowaj się tu. Może mnie tu nie znajdzie. Są kanapy, może mnie tu nie znajdzie. To byłoby naprawdę nie znajdzie. Proszę, idź sobie, powąchaj kwiatki, idź sobie, nie wiem, mefedron zażyj, ale zostaw mi w świętym spokoju, okej? Będzie good for you and me, jeżeli zostawisz w spokoju, dobrze? Naprawdę. Dalej tu krąży, no. Jakby... Tu, o nie. Co on robi? Nie złapię się przy ścianie. Znowu używa sokowirówki. O Boże! On sokowirówką chce je pokonać. Wyniszczy mnie marką Zermel. Naprawdę? Chcesz sokowirówką pokonać? No typie. No on teraz tego nie odpuści, nie? On teraz, on teraz będzie tak tu, tu, tu teraz łaził tutaj nazad, no jakby miał owsiki w dupie. Ja pierdykał, no ty typie, ty jesteś jakiś cienioksany, no. Piwka się napij, kurczę, no. No kurde, no. Może klejem rzucę tam.
Musi dać nam skamp, ja przeklęję to. No debil. Ojojo, przepraszam. No, that November gone wrong. Dobra, złapię, bo przecież ja już nie... Aha, i teraz to się... Dobra, teraz się serio złap. E, neighbor. Neighbor, o matko. Już kurczę, nie mam siły, no. Próbuję troszeczkę przejść, się nie da, no. Nareszcie, udało się, brawo, pięćdziesiąt minut materiału mam, super. Czerwony klucz, nie no. Tyle mi to zajęło, że już chyba myślałem, że nigdy nie dojdę. Jak ty tu wszedłeś? Teraz przynajmniej szukam czerwony klucz. Do tego. To nie do tego jest.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
The fuck? To czemu tu nie działa? Już nie rozumiem coraz więcej w tej grze. Nie, nie pojmuję. Coraz mniej rozumiem. Zamiast rozumieć wie... Dzięki. Dzięki. Zamiast rozumieć więcej, ja rozumiem mniej. Do czego jest ten klucz? Bo on się tu łamał. Ale patrzcie na czerwony klucz, a on nie działa. Tu jest coś nie heles. No coś mi się tu już peł... w pełni nie zgadza. Mam czerwony klucz, czerwony klucz nie działa.
A few moments later.
Widzicie, nie działa. Nie działa. A, jednak działa, przepraszam. Odwołuję to! Jestem głupi, nie ten przycisk. Ja pierdykam, nie no to już jest kurde. Okej. O nie, to jest jakaś pralka. Wezmę tą piłkę sobą, dobrze. Okej. Pamiętam, że trzeba było zdziesionować. A tak, przeskakuj, przeskakuj, młody. Co to jest za piwnica chora?
Yes, what is it?
Mogę wziąć tą świeczkę?
Well, I am rather busy.
Jakaś latarka, coś w tym rodzaju? Nie, o matko, myślałem, że mi grę skasuje. <gasps> Chylińska, hello. Cholera. Ciekawe, gdzie mam iść, nie? Wanna. Czy ten kurek coś ma mi tutaj zrobić takiego fajnego? Mogę go w jakiś sposób kliknąć, właśnie go nie da kliknąć. Niech się leci ta woda, no. Cóż my zrobimy? Troszeczkę nie wiem, o co chodzi, jakby... Myślałem, że to że będzie ta gonitwa, ale jej tu nie ma. No nie spocznę, czekajcie, która jest godzina. Póki tylko nie przejdę, no bo... O coś tu chodzi ewidentnie, ja tego nie rozumiem. Nie, nie, nie czaję czaczy. Łóżko. Gówno.
Nie no, to jest dla mnie niepojęte. Ja naprawdę nie rozumiem. Aha, też tu mi się zamknęło. Tu coś można zrobić. Tu, tu coś jest do zrobienia. Tylko co? Cegły do rozpierdzielenia chyba, tak mi się wydaje. Mhm, i ten kabel jest do tego. Tylko teraz tu wypadało coś jeszcze innego ogarnąć, chyba mi się wydaje. Nie wiem, czy tu się jakoś tu przedstawiać teraz, czy nie. Żeby już tam wpierdziela, będzie problem, nie? Nie, to jest po to, żeby tu się przedostać. Jeszcze się na pewno skupię, czy wszystko zrobiłem, bo... Bo tam się trzeba chyba dostałem z exit. Tylko tego nie poniosę, bo wyłączyłem se prąd. Po drugiej stronie jest ten wichajster. Tam są drzwi. Już się zgubiłem. A, jest, dobra. Teraz pewnie zaczniemy gonić nagle z dupy Nibor, prawda? Jezus Maria Chylińska, nie strasz, ja pierdyk. Jezu, chwalby się przestraszyłem, ja nie wiem, no. Już mi ciary zaczynają przełazić w tej grze. Czuję, że zaraz Nibor będzie gonił. No, teraz będzie Nibor mnie gonił. Siema. O, nice za... Cóż za wspaniały chwyt na nostalgii. Nie kupuję tego, przykro bardzo. Znaczy miły smaczek, ale tego nie kupuję. Ta, ciekawe w jaki sposób, no gdzie, mam gdzieś klucz, nie. Mm, złapał mnie, Boże, tatusiu, ratuj! Nie! Ale Boże, mam to. Akt drugi. Ściąga Arial. Black. Dobra. Ja pierdzielę, ja w to nie wierzę. Zapisz to, bo nie dowierzam. Tylko wyjdź do menu. Wyjdź do menu. Matko boska, dobra, jest. Mam godzinę, trzy minuty, czterdzieści cztery sekundy materiału. To jest maras, to jest po prostu maras. Ja tutaj spędziłem trzy czwarte czasu na irytowanie się, że ta piosenka jest zjebana, bo stawia człowiek te pudełko tutorialu, a one i tak albo ci się spierdzielą w piździec w cztery strony świata, albo ci kurde się y, sunie z tych pudeł, albo ci jeszcze kurde klika spację W, on ci sip, omija to pudło i skacze se w prawą stronę na trawę prosto. Także dobra, to było Hello Neighbor, nie wiem czy ten akt drugi po tym akcie pierwszym, ale na pewno nie od razu będę potrzebował dużej przerwy psychicznej od tej gry, bo to mnie po prostu wykończyło niesamowicie. Ja pewnie poskracam to te moje nerwy, te tutaj próbę dotarcia w końcu na tą górę cholerną. Także było na tyle. Wszedłem ten akt pierwszy i o Jezus Maria, nie mogę, nie mogę, to jest, to jest koszmar. No gra, ten akt był fajny, był pierwszy, on był na tyle logiczny, ale Ta fizyka tak irytuje, bo mówię, te pudła, no, one są istotnym elementem gry, a ta fizyka sprawia, że te pudła są nieobliczalnymi psychopatkami, no. Także to było na tyle, trzymajcie się i matko jedyna, na razie.